Gry Tower Defence to zazwyczaj tytuły niedoceniane przez graczy, jednak jak może się okazać, gry te potrafią zaskoczyć pomysłowością i grywalnością, a zdecydowanie spora ich część może konkurować z najlepszymi tytułami na rynku. W zestawieniu tym przedstawiam najlepsze gry typu Tower Defence, które zaplanowane są na 2024 rok i na które warto zwrócić uwagę. Zapraszam na zestawienie. Hostile Mars to gra polegająca na budowaniu fabryki, która ciągle jest atakowana przez szalone fale wielu różnorodnych wrogów. W naszej fabryce tworzymy wydajne łańcuchy dostaw, zbieramy pozostałości zniszczonych wrogów i ulepszamy swoje konstrukcje, tak aby wspierać gigantyczne armaty i mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo pułapek przeszkód. Nasz finalny cel to obrona bazy przed tysiącami wrogów, którzy chcą nas zrównać z powierzchni Ziemi, a dokładnie Marsa. A zadanie to naprawdę nie będzie proste, bo liczba wrogów znacząco przekracza nasze pojęcie i zdecydowanie chyba to ma wpływ na jakość silnika rozgrywki, bo zauważyłem na niektórych filmikach, gdzie gra troszkę ma zgrzyty i tak jakby jednak silnik, który obsługuje, nie do końca wyrabiał z przetwarzaniem tak ogromnej ilości wrogów. Mimo wszystko mam nadzieję, że twórcy tutaj podejdą poważnie do tematu i zaprezentują grę w jak najlepszej formie, popracują nad tą optymalizacją, abyśmy mogli się cieszyć naprawdę dobrą rozgrywką. A tej tak naprawdę tutaj też nie będzie brakowało, bo świat, który tutaj będzie wyrenderowany, ma naprawdę wysoką jakość, potężna dawka eksploracji, która pozwoli poznawać i odkrywać sekrety planety Mars, a finalnie pozyskiwać zasoby do rozwoju dalszej naszej bazy. Pomimo tego, że eksploracja będzie naprawdę dawała nam ogromną frajdę, musimy także skupić się na budowaniu samej bazy, więc skuteczne stawianie ścian, pułapek, wieżyczek obronnych i wszystko, co będzie spełniało wymogi dobrze bronionej bazy. A samo pozyskiwanie zasobów w bazie będzie w pełni automatyczne. Oczywiście do tego etapu trzeba najpierw dojść. Finalnie nasza baza ma być w pełni automatyczna, w pełni niezależna, bo przecież nie naszym zadaniem będzie kraftowanie kolejnych części amunicji do naszych działek i kolejnych elementów pułapek, bo przecież baza ma chronić się sama, a my mamy tylko odpowiednio tym zarządzać. Niestety nie mamy jeszcze informacji, kiedy Hostile Mars pojawi się w pełnej albo chociaż w Early Accessie na Steamie, natomiast widzę, że twórcy cały czas dorzucają informacje o postępach prac, cały czas devlog ich jest uzupełniany o kolejne treści, które wprowadzają do tytułu. Czekamy, czekamy na to, aż Hostile Mars pojawi się na Steamie.
Shelter.
Outpost Infinity Siege, produkcja z pogranicza FPS-ów, gier strategicznych oraz pozycji typu Tower Defense.
Armed with 10 outposts, we sought out the pieces of our shattered civilization.
W Outpost trafimy do świata science fiction, a naszym zadaniem jest eksploracja i poszukiwanie zasobów, a następnie budowa bazy i jej obrona samotnie lub w kooperacji.
Rozgrywka w Outpost Infinity Siege oparta jest na trzech kluczowych elementach. Pierwszy z nich to eksploracja niebezpiecznego obszaru, gdzie oglądamy akcję z perspektywy pierwszej osoby, przemierzamy różnorodne lokacje, mierzymy się z zastępami przeciwników, na czele oczywiście z różnorodnymi robotami bojowymi oraz gromadzimy cenne zasoby i wyposażenie. Drugi element gry jest to wznoszenie od podstaw i następnie rozbudowa naszej bazy. Czyli rodem z gier strategicznych będziemy tworzyć własną placówkę. Musimy skupić się przede wszystkim na jej obronności, dokładając starań, by była ona pod tym względem możliwie najbardziej samowystarczalna. Finalny etap, czyli tryb Tower Defence, będzie realizowany zarówno w trybie strategicznym, jak i z widoku pierwszoosobowego, gdzie będziemy to odpierać kolejne fale nadchodzącego zagrożenia. Możemy tą obronę oczywiście realizować samodzielnie, a także w trybie współpracy przez internet z innymi graczami. Możemy współpracować, organizować kolejne wyprawy, a także spróbować swoich sił w trybie Endless, w którym naszym zadaniem jest odpieranie kolejnych fal wrogów. Co ciekawe, gra już ma się pojawić 26 marca, więc ci, którzy wyczekują ciekawej gry Tower Defense, zdecydowanie Outpost Infinity Siege może okazać się dla Was idealne. QubiQuest Castle Craft jest to połączenie gry akcji oraz strategii, w której budujemy zamek i rozwijamy armię, by powstrzymać nadchodzącą armię zła. Z każdym naszym sukcesem przeciwnik staje się coraz silniejszy, a także uczy się kontrolować naszą strategię. Rozgrywka w QubiQuest Castle Craft polega na budowaniu fortyfikacji, której celem jest powstrzymanie coraz groźniejszych prób najazdu. Od naszych preferencji zależy, w jaki sposób przygotowujemy się do ataku hord przeciwników. Możemy postawić na wysokie mury otoczone fosą i wyposażone w strzeliste wieże idealne dla łuczników, albo stanowiska maszyn obronnych. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby zgromadzone zasoby przeznaczyć jednak na ulepszenie wojska, które na nasz rozkaz opuści zamek i wyruszy, aby rzucić wyzwanie atakującym. W podobny sposób rozwijamy również głównego bohatera, dzięki czemu będziemy odwracać losy bitew, przejmując nad nim bezpośrednią kontrolę w trzecioosobowej perspektywie. Po każdym odniesionym przez nas zwycięstwie wróg będzie starał się dostosować do naszej taktyki i znaleźć w niej słabe punkty. Tym samym im lepiej poradzimy sobie w defensywie, z tym silniejszym rywalem spotkamy się na późniejszym etapach gry. Przeciwnik może skorzystać m.in. z latających szkieletów z łatwością pokonujących mury, potężnych maszyn oblężniczych czy gigantów zdolnych do niszczenia wszelkich fortyfikacji za pomocą ciskanych przez siebie głazów. Całość przedstawiona jest w wokselowej grafice, która doskonale oddaje zniszczenie, jakich doświadcza zamek podczas oblężenia, np. wyrwy w murach, walące się wieże, etc. Przyznaję, że gra zapowiada się bardzo interesująco, więc ja osobiście czekam, aż pojawi się dostępna na Steamie.
Legendary Hoplite jest to połączenie RPG akcji i Tower Defense, gdzie zabijamy potwory, znajdujemy broń, ulepszamy swoją armię, bronimy swojej bazy. Naszym zadaniem jest zapobiegnięcie wyginięciu ludzkości z rąk potworów mitologii greckiej i starożytnych plemion. Nie możemy pozwolić, by przekroczyli bramy naszego królestwa. Naszą przygodę przemierzamy jako Dio, młody dowódca zainspirowany starymi bohaterami z greckich mitów, takich jak Achilles, Hektor i Perseusz. Używamy włóczni, miecza i tarczy, by zabić tysiące potworów atakujących miasto Itakę. Nasz Dio musi jeszcze oczywiście odkryć swoją prawdziwą moc, ale mamy do dyspozycji szeroki wybór sprzętu, którego możemy użyć, boskie mocy, które można przywołać i ogromną liczbę armii, które należy powołać do bitwy. To wojna o losy ludzkości. Natomiast nasi przeciwnicy, starożytne potwory, które będą próbowały przełamać naszą obronę, są liczne i różnorodne. Musimy dokładnie przemyśleć taktykę walki i równowagę sił, zwłaszcza gdy trafi się nam legendarny przeciwnik. Legendary Hoplite jest na Steamie dostępny już od 2 lutego i nie tylko na Steamie. Natomiast jeżeli chcecie sprawdzić swoje możliwości jako pradawny dowódca, zapraszam Was do rozgrywki. I koniecznie podzielcie się swoimi uwagami na temat tej gry w sekcji komentarzy. Serdecznie zapraszam. Cataclismo jest to kolejny tytuł łączący elementy RTS-a i produkcji typu Tower Defense. W Cataclismo trafimy do świata fantasy, a naszym zadaniem jest zadbanie o bezpieczeństwo ostatniego ludzkiego miasta, które każdej nocy atakują hordy krwiożerczych potworów. W Cataclismo za dnia zarządzamy miastem, pozyskujemy zasoby z porzuconych złóż minerałów i pobijanych skrzyń, wznosimy mury i wieże, konstruujemy i rozmieszczamy machiny bojowe oraz pułapki, a także rekrutujemy żołnierzy. Wszystko po to, by należycie przygotować się do nadejścia nocy, kiedy to z mgły zaczyna wychodzić krwiożercze monstra, a wypracowane przez nas środki obrony zostają wystawione na ciężką próbę. Im grubsze są nasze mury, tym gęściej rozrzuciliśmy pułapki, a także im więcej dział i żołnierzy udało nam się wystawić, tym większe są nasze szanse na przetrwanie. Jeśli zaś powinie nam się noga, a nasza obrona zostanie przełamana, możemy skorzystać z ostatniej deski ratunku, manipulacji czasem, dzięki czemu możemy spróbować zapewnić swoim poddanym jeszcze jedną maluteńką szansę. Jesteśmy już na półmetku naszej listy. Jeżeli dotychczasowy materiał Wam się podobał, to pamiętajcie o postawieniu kciuka w górę. Każda taka aktywność dodaje mi jeszcze więcej pary do działania. Postawiliście? Świetnie. To ruszamy dalej.
Night is Coming. Gra strategiczna z elementami survivalowymi, zainspirowana mitologią słowiańską. Przyznaję, bardzo zbliżona wyglądem i z historią do Gorda, natomiast tutaj typowo mamy skupienie na Tower Defence, gdyż w naszym zadaniem jest zniesienie prosperującej osady, której mieszkańcy będą w stanie obronić się przed atakami hordy potworów. Naszą zabawę rozpoczynamy z garstką poddanych, nieogarniętych, nieokrzesanych, nieumiejących praktycznie nic i nie posiadających właściwie nic oprócz pomysłu na życie. Natomiast czasem jednak udaje nam się pozyskać coraz więcej zasobów, co pozwala nam na konstruowanie pierwszej siedziby oraz budować warsztaty służące do opracowania nowych i przydatnych technologii. W miarę postępów osadnicy uczą się uprawiać ziemię, gotować oraz znosić coraz bardziej zaawansowane konstrukcje. Poza tym zagłębiają tajniki kolejnych fachów. Co ciekawe, w grze zaimplementowano pełen cykl dobowy oraz zmiany pory roku, to też na przykład w zimie musimy zapewnić im ciepłe ubrania. Oczywiście powiedziałem, że to jest Tower Defense, więc znowu mamy cykl dnia i nocy, gdzie w ciągu dnia pozyskujemy zasoby i cenne technologie, natomiast w nocy musimy zadbać o bezpieczeństwo, o obronę naszej osady. Wioska jest bowiem nieustannie atakowana przez nadchodzące z lasu monstra, których przybywa z każdą nocą. Jakby tego było mało, każdej zimy hordy potworów rosną, a w ich szeregach pojawiają się coraz silniejsze osobniki. Night is Coming może pochwalić się zdecydowanie ciekawą jakości grafiką, podoba się na pewno szczegółowość otoczenia, a najbardziej kwestia budowania segmentowego, gdzie budowle powstają prawie tak jak w każdej szanującej się strategii, czyli deska po desce. Night is Coming jest naprawdę ciekawym tytułem, na który według mnie warto zwrócić uwagę i na który warto poczekać. Planowano w tym roku. Czy to się sprawdzi? Mam taką nadzieję.
A brave heart chosen to find a new beginning for his kin.
First Dwarf. Kolejna podrywka dla Magic Review, produkcja umiejscowiona w świecie stworzonym przez polskie studio Star Drifters.
The previous hero disappeared, and his legacy was forgotten.
W grze przemierzamy barwny świat wyposażeni w potężną zbroję, bierzemy udział w starciach, a także gromadzimy zasoby i rozbudowujemy bazę głównego bohatera.
Now it's True's time, a dwarf longing to restore his father's name.
W trakcie naszej przygody zajmujemy się eksploracją świata, bierzemy udział w starciach z barbarzyńcami oraz agresywną fauną.
But he's not alone. Ragna, the scholar dragon, stands by his side. Her wisdom counters society's bias against her scaly kind.
Wraz z kolejnymi ulepszeniami zbroi głównego bohatera otrzymujemy dostęp do nowych lewitujących wysp.
Together, harnessing the power of the mech, they'll shape the land for a new dwarven dawn.
Podczas zabawy możemy również przejąć kontrolę nad przyjaciółką krasnoluda True, czyli smoczycą Ragną, która świetnie sprawia się w roli zwiadowcy.
They will discover the magical flying islands and harvest the richness of diverse lands.
Ważnym elementem produkcji jest zbieranie zasobów, wśród których nawiążą rolę pełni manna. To ona jest paliwem, które zasila naszego mecha, jak również budynki stawiane w koloniach powstających z myślą o nowych osadnikach.
Together, they will build new colonies.
W naszych bazach budujemy m.in. kopalnie, tartaki czy wieżyczki obronne.
They will develop their skills and craft gear, which will be useful in fighting tainted enemies and defending the base.
Staramy się też zabezpieczyć je na wypadek klęsk żywiołowych. Poza samym trybem dla jednego gracza mamy tu dostęp do także w zabawie trybie lokalnej kooperacji, czyli dzielenie ekranu, gdzie jedna osoba steruje krasnoludem, a druga malutkim smoczkiem.
They will survive the story together or alone.
Pod względem grafiki gra prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Niestety twórcy jeszcze nie ogłosili oficjalnej daty wydania. Mam nadzieję, że będzie to w tym właśnie roku. Siege of Irdor jest to gra strategiczna skupiająca się na budowaniu miasta osadzona w mrocznych czasach średniowiecza. Tak samo jak w poprzednich tego typu tytułach, budujemy za dnia i odpieramy oblężenia nocą, aby przetrwać walkę z armiami ciemności. Niestety o grze bardzo mało wiemy i nie wiemy, czy finalnie wyjdzie w tym roku, gdyż ilość informacji na ten temat jest bardzo ograniczona, nawet sam gameplay wiele nie pokazuje, ale liczymy, że w tym roku ujrzymy chociaż jej wersję wczesnego dostępu. Teraz pora na grę, która jest zdecydowanie bliższa tematom naszego dzieciństwa, czyli Toy Shire, w której otrzymujemy od rodziców nowe zabawki. Czy to nie cudownie? Oczywiście, że tak. Jednak nasze stare zabawki również nie radzą sobie tak dobrze. Nie dbamy już o nie i zostają zapomniane. Co zatem następuje? Łączą się one przeciwko nam i atakują nasze nowe zabawki, więc musimy być przygotowani. Ale nie mamy co się martwić, mamy szczęście, ponieważ nasze nowe zabawki to oddział zielonych żołnierzy, jednak nadal potrzebują naszej pomocy. Musimy kontrolować, wzmacniać i pokonywać wrogie siły. Natomiast musimy uważać, gdyż wrogowie to nie tylko stare nasze zabawki. Sama rozgrywka ma być głównie skupiona na rozbudowie naszych wież obronnych. Natomiast same one mogą być niewystarczające, aby odeprzeć nadchodzące ataki. Dlatego budujemy własne wojska na najlepszych możliwych pozycjach, a następnie przeprowadzamy ataki na terytorium wroga. Nigdy nie porzucamy swoich wież i rozmieszczamy swoje wojska zgodnie z cechami wroga. Mamy budować i ulepszać wieże, aby pomóc swojej armii. Korzystając z unikalnych zdolności, możemy wspierać także swoje wojsko i wieże. Mamy chronić swoją bazę przed falami napastników. Jeżeli chcemy zwyciężyć, musimy wybrać odpowiedni oddział, oczyścić ścieżki i strzec wszelkich otwartych tras. Oczywiście w naszej rozgrywce będziemy mieć dostęp do szeregu nowych ulepszeń i lepszych oddziałów, które będą idealną kontrą na nadchodzące siły wroga. Całość zachowana jest w bardzo przyjemnym klimacie, gdzie możemy poczuć się odmłodzeni, powracając wspomnieniami do czasów, kiedy bawiliśmy się naszymi żołnierzykami przeciwko całej armii innych zabawek. Infection Free Zone jest to survivalowy city builder z Polski osadzony w świecie opanowanym przez ludzi zamienionych pod wpływem wirusa w agresywne istoty. Infection Free Zone pozwala na zabawę na mapie dowolnego miasta z całego globu. Szczegółowe dane na jego temat pobierane są z serwisu OpenStreetMap. W tytule tym zarządzamy społecznością ocalonych w wybranym mieście, co daje nam możliwość zagrania na ulicach Warszawy, Nowego Jorku lub dowolnego miejsca na świecie wybranego przez gracza, wykorzystując do własnych celów ich charakterystyczne cechy i lokacje. Czyli na przykład znając własne miasto, jesteśmy w stanie sprawdzić, jak można byłoby się obronić przed inwazją zombie Podczas naszej zabawy przemieszczamy naszych podopiecznych na mapie, poruszamy się pieszo lub za pomocą pojazdów i szabrujemy budynki, biorąc pod uwagę realne usytuowanie aptek, sklepów bądź posterunków policji. Zdobyte środki wykorzystujemy do rozbudowy stref wolnej od infekcji. W jej obrębie nadajemy budynkom nowe funkcje, tworząc placówki produkcyjne, szpitale czy zbrojownie.
Construction complete.
Dzięki elektrowniom zapewniamy społeczności prąd, farmy wytwarzają jedzenie, a wysokie mury oraz wieże strażnicze ułatwiają odpieranie nocnych ataków zainfekowanych. Podczas rozgrywki Infection Free Zone możemy zetknąć się z innymi grupami ocalałych. Niektóre z nich skontaktują się z nami za pomocą radia i zaoferują wymianę dóbr, inne spróbują odebrać je siłą, robiąc użytek z broni białej lub palnej.
To all survivors, broadcasting on all emergency frequencies.
Zależnie od obranej strategii możemy szukać lekarstwa na wirus lub dążyć do kompletnej odbudowy miasta.
We provide food and shelter, safety and security. This is an infection-free zone.
Steel Republic Rail Defender jest hybrydą strategii Railroad Logistic obejmującą gromadzenie zasobów, budowanie bazy i mechanikę obrony wieży. Każdy poziom dla pojedynczego gracza rozpoczynamy z ograniczonymi zasobami i będziemy musieli przydzielić tabor i lokomotywy do gromadzenia zasobów i budowania pozycji obronnych. Aby odnaleźć sukces, musimy nauczyć się najlepszego planu logistycznego dla zasobów i tras, aby zoptymalizować dochody. A wszystko to przy jednoczesnym zabezpieczeniu pociągów i infrastruktury przed najeźdźcami wroga. Skuteczna walka z wrogiem, a przede wszystkim zwycięstwo będzie możliwe poprzez odpowiednie rozmieszczanie mobilnych posterunków i wysuniętych baz, które będą zbudowane wzdłuż systemu szyn, aby utrzymać wroga z daleka. Jednostki bojowe będą próbowały zniszczyć naszą kwaterę główną, ale także odmówią nam dostępu do zasobów i tras. Im lepszy układ obrony, tym więcej zasobów możemy zebrać z mapy. Zebrane zasoby będziemy wydawać na ulepszenie lokomotyw bojowych i zaawansowanych wagonów. Aby uzyskać dodatkowy ogień wspierający, możemy zbudować i rozmieścić artylerię kolejową, która będzie strzelać do wroga z odległych miejsc na mapie. Całość wprawdzie nie będzie miała realiów historycznych, ale będą miały na pewno historyczny projekt wizualny z połowy XX wieku, z czasów zimnej wojny, lokomotywy spalinowe, broń kinetyczna, przemysł ciężki i lekkie pojazdy terenowe definiują erę techniczną. Natomiast z tego co wiem, gra w chwili obecnej nie ma żadnej daty wydania, mimo wszystko jest cały czas aktywnie rozwijana. SENTRY jest to Tower Defense z trybu pierwszoosobowego, w którym wcielamy się w żołnierza. Naszym zadaniem jest obrona statku kosmicznego przed obcymi agresorami, a tych będzie wcale nie mało. Ich celem będą poszczególne podsystemy statku oraz określone obszary jego pokładu i nasza w tym głowa, by nie udało im się zrealizować poświęconych im celów. Do dyspozycji będziemy mieć całkiem obszerny arsenał. Oczywiście zaczynamy od broni palnej, dzięki czemu będziemy mogli bezpośrednio eliminować zagrożenie. Do naszej dyspozycji dodano szeroki wachlarz pułapek i automatycznych wieżyczek, które powinniśmy rozmieścić w strategicznych punktach pokładu. Oprócz tego gra ma nam pozwolić zatrzaskiwać za sobą drzwi, co zapewni przede wszystkim dodatkowy czas na ustawienie nowej linii obrony.
Jeśli wszystko zaś inne zawiedzie, możemy poświęcić daną część statku, by uratować inne. Warto bowiem wspomnieć, że przegrana pojedynczego starcia nie oznacza tu porażki. Jeśli nasz sentry zginie na placu boju, zostanie zastąpiony przez kolejnego, a dopóki udaje nam się zachować kontrolę nad najważniejszymi podsystemami okrętu, zawsze mamy szansę na odniesienie ostatecznego zwycięstwa. Całość możemy przechodzić samodzielnie, ale także możemy grać razem z innymi w trybie sieciowej kooperacji. I to są wszystkie gry typu Tower Defense, które udało mi się w tym roku odnaleźć. Jeżeli słyszeliście o jakiejś grze, która by jeszcze spełniała te warunki, a o której tu nie wspomniałem, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Ciekaw jestem, jakie jeszcze tytuły mogły się pojawić na tej liście. A jeżeli wam się spodobało to zestawienie, które dla was przygotowałem, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!